Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na bardzo szybką, banalną i wykorzystującą, można powiedzieć, resztki z ryb zupę rybną. Zupa rybna będzie to przygotowana na bazie głów karpia, ale o tym w dalszej części odcinka. Jedyne co mogę już powiedzieć, jest bardzo szybka i prosta w wykonaniu. Na samym początku zachęcam Cię do odwiedzenia mnie na Instagramie oraz Facebooku. Nazwy wyświetlają Ci się tutaj poniżej, a wszystkie linki jak zawsze znajdziesz w opisie oraz w sekcji komentarzy. Jeżeli chcesz zrobić mi prezent na zbliżające się święta, koniecznie zostaw łapkę w górę, kliknij dzwoneczek oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję. Tymczasem już zabierajmy się do pracy. Przygotowanie, moi drodzy, zupki rybnej rozpoczynamy sobie od ugotowania wywaru. Jak widzicie, w garnku znajdują się głowy, głowy karpia. Mam tutaj osiem sztuk. Garnek jest dosyć duży. Głowy są oczywiście oczyszczone bez oczu. Jeżeli macie jeszcze jakieś płetwy, grzbiety bądź po filetowaniu te resztki, możecie jak najbardziej sobie tutaj je dodać. O to właśnie chodzi, żeby było jak najwięcej tego smaku. Oczywiście głowy później sobie wyciągniemy, także tym się nie przejmujcie. osiem sztuk. Wody tylko tyle, żeby przykrywały głowy. Do tego dorzucamy sobie kilka liści laurowych, myślę, że około pięciu, sześciu sztuk. Do tego około dziesięciu kulek ziela angielskiego i dosyć sporo kolorowego pieprzu. Oczywiście możecie użyć zwykłego czarnego, ale ma być go dosyć dużo. Możemy to sobie jeszcze teraz posolić. No i taka solidna szczypta soli tutaj dookoła musi nam trafić. Teraz to wszystko sobie gotujemy przez około dwadzieścia pięć trzydzieści minut. Następnie dorzucimy sobie pokrojone warzywka i pokażę Wam co dalej.
Moi drodzy, wywar jest już ugotowany, głowy są wyjęte, liść laurowy oraz ziele angielskie również. No i teraz widzieliście, że kroiłem warzywa. Kroiłem na dwa sposoby. Mam tutaj marchew, seler, pietruszkę oraz por. Tutaj jeszcze skoper, ale o koprze dopiero później. Najpierw sobie przerzucam do środka te warzywa w większych kawałkach. One tutaj będą tylko po to, żeby nadały jeszcze warzywnego takiego smaku. A te warzywka, które kroiłem sobie w takie te zapałeczki, w słupki, będą mi służyły do podania mojej zupy jako taki ala makaron. Tak więc również oczywiście też sobie go wrzucam do środka. Wszystko to będzie się fajnie gotowało. Gotuję warzywa, moi drodzy, do miękkości. Został kawałek również jeszcze pora tej zielonej części, też więc go tutaj sobie dodajemy. Gotowanie do miękkości powinno nam zająć jeszcze około trzydziestu do trzydziestu pięciu minut. Tak więc widzimy się za chwilkę, kiedy już warzywka będą miękkie. Wywar mamy już ugotowany, moi drodzy. Zostawiłem sobie te warzywka pokrojone w słupki, resztę sobie wyjąłem. Teraz wykańczając tę zupkę, wlewam sobie odrobinę bulionu do jakiegoś naczynka, do kubka. Muszę sobie wsypać tutaj odrobinę mąki, żeby zagęścić, zabielić tę zupkę, ale oprócz tego dodam sobie jeszcze jeden składnik. Mąki dosłownie jedna, nawet może nie cała łyżka stołowa, zwykła mąka pszenna. Teraz sobie to wszystko musimy wymieszać tak, żeby nie było żadnych grudek. Do tego dorzucam sobie jeszcze takie dwie łyżki kwaśnej śmietany, również sobie to mieszam, żeby zahartować. I teraz całość wlewamy sobie do zupy, mieszamy. Zupkę możemy sobie teraz doprawić solą, pieprzem, może odrobiną octu, czym lubicie, i jest ona gotowa. Oczywiście możecie sobie taką zupkę również ugotować z kilkoma dzwonkami jakiejś ryby, czy to karpia, łososia. I ryba wtedy będzie prezentowała się przepięknie na talerzu. Wyleję sobie tutaj jedną taką porcyjkę. Do zupy proponuję dodać odrobinę grubo siekanego koperku. Nada to również fajnych smaczków, aromatów. I zupka jest gotowa, moi drodzy. Jeżeli przygotowujecie sobie zupę rybną na święta, na Wigilię bądź z jakichś innych tutaj powodów, koniecznie dajcie mi znać w sekcji komentarzy. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek. Widzimy się już jutro, godzina osiemnasta. Cześć, do zobaczenia.